To jest historyczny dzień, na miarę tych, o których pan marszałek przed momentem powiedział, tego dnia, kiedy tutaj Sejm powstawał i tego dnia, kiedy tu Trybunał Koronny powstawał, zresztą taki sam powstał również w Lublinie, stąd ta bliskość moja z Piotrkowem Trybunalskim również. To jest potrzebne. I ja tylko żałuję tego, że nie było to robione wcześniej. Po reaktywacji Akademii Zamojskiej, która przez blisko dwa wieki kształtowała Zamojszczyznę, Lubelszczyznę i całą Polskę, jako jedna z najstarszych uczelni europejskich, światowych, nie tylko polskich. Po utworzeniu Akademii Mazowieckiej w naszym królewskim Płocku przychodzi czas na Piotrków Trybunalski. Tak samo historyczny, tak samo zasłużony i tak samo ważny również dzisiaj na mapie Polski. A każde miasto, które ma swoją funkcję niezwykle ważną w historii, ale i teraźniejszości państwa, musi być miastem akademickim, bo akademia rozwija to miasto jeszcze bardziej. Oczywiście bardzo dziękujemy panu rektorowi całej społeczności akademickiej Uniwersytetu Jana Kochanowskiego za to, że przez lata tutaj była filia Uniwersytetu Jana Kochanowskiego i ona tworzyła już akademicki Piotrków. Ale to była filia z Kielc, Kielce Kielcami, a Piotrków Piotrkowem, panie rektorze. I dlatego musi być Akademia Piotrkowska w Piotrkowie Trybunalskim. I dzisiaj, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, możemy oznajmić światu, oto właśnie w tym dniu powstaje nowy twór akademicki, niezwykle ważny na mapie naukowej i dydaktycznej państwa polskiego, Akademia Piotrkowska, mamy nadzieję, imienia Jana Olszewskiego, czego państwu wszystkim serdecznie gratuluję. Myślę, że jak powstawał tutaj Sejm te kilka wieków temu, jak powstawał Trybunał Koronny, to te dni, które już dzisiaj wiemy, że zapisały się wielkimi zgłoskami w historii państwa polskiego, też przynosiły pewne obawy i niepokoje. Wiem, że i państwo macie różne odczucia pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nowy twór kreuje oprócz znakomitych możliwości także nowe problemy. No ale po to wszyscy jesteśmy, żeby te problemy rozwiązywać. Oto za chwilkę nadamy statut Akademii Piotrkowskiej, po to, żeby można było realizować wszystkie formalne również zadania tej uczelni, łącznie z wynagrodzeniami dla nauczycieli, łącznie z wynagrodzeniami dla pracowników w terminie.
Ale też chcę Państwu powiedzieć, że nowe akademie, takie właśnie jak Zamojska, Płocka czy Mazowiecka, czy ta Piotrkowska, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem także w Ministerstwie Finansów. I o to chcę Państwu oznajmić, że ustaliliśmy po pierwsze, że zwiększamy jednorazowo, już na pierwsze potrzeby Akademii Piotrkowskiej, jednorazowo subwencję dla Akademii Piotrkowskiej o dziesięć milionów złotych po to, żebyście Państwo nie mieli żebyście Państwo nie mieli żadnych obaw co do tego, że ten, ta wielka, wspaniała akademia rusza i to rusza z pełną prędkością, z pełną parą, można powiedzieć. Zawsze jest tak, że coś, co jest nowe, kreuje, tak jak powiedziałem, nowe problemy i zawsze będą jakieś potknięcia, zawsze będą jakieś niedociągnięcia na samym początku, to jest zupełnie oczywiste, ale mam nadzieję, że Państwo wszyscy jesteście przekonani co do tego, że na te problemy, nawet jeśli w jakimś stopniu będą występowały, to natychmiast je będziemy rozwiązywać, bo od tego jest pan rektor, od tego jestem ja, od tego jest pan marszałek Antoni Macierewicz, któremu bardzo dziękujemy za tę inicjatywę i jesteśmy pod telefonem cały czas i wszystkie te rzeczy, które będą do załatwienia, będą załatwione od ręki, panie rektorze i szanowni państwo. dziesięć milionów złotych to jest to, co już w tym momencie zostało postanowione i co będzie przelane na rachunek, kiedy on już zostanie założony niebawem w ciągu następnych godzin Akademii Piotrkowskiej. Ale to nie jest nasze ostatnie słowo. Otóż chcę Państwu powiedzieć drugą rzecz bardzo ważną. Wczoraj rozmawiałem z panem ministrem Sebastianem Skuzą. Będziemy pracować nad ustawą okołobudżetową i chcemy tam jeszcze dodatkowo zainstalować środki, które będą służyły wzmocnieniu nowych właśnie, nowych ośrodków akademickich, takich jak Akademia Piotrkowska, wiedząc, że przecież to wzmocnienie jest bardzo ważne. A panu rektorowi Uniwersytetu Jana Kochanowskiego chcę przekazać, że nasze sprawy idą bardzo dobrze, panie rektorze, i te środki finansowe, które zostały wpisane również jako rekompensata za majątek, który tutaj został przecież wykreowany przez te lata przez Uniwersytet Jana Kochanowskiego, są już zabezpieczone, ale nie tylko te, mogę panu rektorowi powiedzieć. Proszę przekazać również tę informację do Kielc, że pamiętamy o Kielcach, jesteśmy wdzięczni za to, że po pierwsze przez lata to Kielce tutaj kreowały i tworzyły ośrodek akademicki, a po drugie, no proszę państwa, jest też tak, że nie byłoby Akademii Piotrkowskiej, gdyby nie kilka osób. Po pierwsze, gdyby nie pan marszałek Antoni Macierewicz, który przyszedł do mnie i mówi: panie ministrze, może byśmy stworzyli Akademię Piotrkowską. Proszę bardzo. Po drugie, nie byłoby Akademii Piotrkowskiej, gdyby nie odważne i rzeczywiście bardzo szybkie decyzje Senatu, Wysokiego Senatu Uniwersytetu Jana Kochanowskiego z panem rektorem na czele. Bardzo dziękujemy panu rektorowi, całemu Senatowi za zrozumienie potrzeb Piotrkowa Trybunalskiego.
Mogli powiedzieć nie. Też byśmy zrobili Akademię Piotrkowską. Ale byłoby nam dużo trudniej, panie rektorze. <laughs> Tak bardzo, bardzo za te, za tę decyzję dziękujemy. No i nie byłoby Akademii Piotrkowskiej, gdyby nie wszyscy nasi parlamentarzyści, którzy spotkali się na takim spotkaniu, które było kilkanaście miesięcy temu w Ministerstwie Edukacji i Nauki i powiedzieli tak, to jest bardzo potrzebne i idziemy w tym kierunku, w tym również pan minister Robert Telus. Wszystkim państwu bardzo serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie gratuluję, zapewniam o tym, że będziemy wspierać Akademię Piotrkowską od pierwszych godzin, tak jak to robimy od pierwszych godzin jej istnienia, a pana rektora uprzejmie proszę o przyjęcie powołania na stanowisko rektora Akademii Piotrkowskiej z dniem pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.